Cześć wszystkim! Dziś zrobimy lasagne w minutę, godzinę i dzień. Minuta poszła. Jedynie co można zrobić w tak krótkim czasie, to podgrzać w mikrofalówce. Ustawiamy na 55 sekund i po tym czasie jest gotowa. Spróbujmy. W zasadzie jest to jadalne, ale mam wrażenie, że w tej lasagne nie ma mięsa. Następna lasagna będzie potrzebowała 1 godziny na ugotowanie. Dodajemy olej. Podsmażamy mieloną wołowinę. Rozbijamy ją łopatką, aby nie smażyła się jak solidny placek. Gdy się usmaży na ładny kolor, otwieramy gotowy już sos bolognese i na patelnię wlewamy cały słoik sosu. Wystarczy tylko wszystko wymieszać i trochę zagotować. Zrobione. Również do tej lasagne użyjemy gotowych płatów makaronu. Na grubej tarce ścieramy trochę twardego sera. Gotowe. Potrzebujemy jeszcze trochę sosu śmietankowego, więc zaczynamy składać lasagne. Na dnie układamy plat makaronu, zalewamy go sosem śmietankowym. Kolejny arkusz makaronu. Następnie pojawia się farsz. Rozpłaszczamy go. Znowu ciasto. Sos. Starty ser. Ciasto. Mielonka. I tak na przemian z dodatkami składamy lasagne aż po sam wierzch naszego naczynia. Całość wkładamy do piekarnika. W trybie góra i dół w temperaturze 200 stopni. To wszystko. W tym momencie lasagna jest w pełni ugotowana w ciągu godziny. Weźmiemy kawałek. Uważam, że jest dużo ładniejsza niż pierwsza. Próbujemy.
Tak, jest o wiele lepsza niż kupiona w sklepie. Na zrobienie trzeciej lasagne będziemy mieli cały dzień. Zaczniemy od warzyw. Marchewkę przepoławiamy i kroimy w paski. Następnie kroimy je w plastry i kostkę. Seler też jest najpierw słomkowy i krojony w kostkę. Dużą cebulę przekrojowamy na pół, kroimy z góry na dół, drobno kroimy w kostkę. Zamiast mielenia mięsa użyjemy żeberek wołowych, kroimy je tak, aby w każdym kawałku była jedna kość, a wokół niej mięso. I ostatnią rzeczą, którą trzeba pokroić, jest boczek. Z całym tym zestawem idziemy do kuchenki. A pierwsze, co trzeba usmażyć, to żeberka. Robimy to na maksymalnej mocy na kuchence, żeby skórka szybko się zrobiła. I przerzucamy na drugą stronę. Skórka z obu stron jest gotowa. Żeberka przenosimy na blachę do pieczenia. Następnie w kolejce jest boczek, wrzucamy go na patelnię. Musimy wytopić z niego tłuszcz o tym dymnym aromacie. A następnie smażymy w nim wszystkie nasze warzywa.
Wystarczyły 3 minuty, a stały się bardziej półprzezroczyste. Czas otworzyć butelkę czerwonego wina i dodać je do warzyw. Otwieramy też puszkę pomidorów w ich własnym soku i dodajemy na patelnię. Wszystko solimy i pieprzymy. Mieszamy. I również wysyłamy go na blachę do pieczenia. Postanowiłem dodać jeszcze trochę wina i uszczelniamy blachę folią. Wstawiamy do piekarnika. Mięso dusiło się przez 7 godzin. Czas na wyjęcie. Zdejmujemy folię. A teraz wszystkie kawałki mięsa wyjmujemy z blachy i przekładamy do miski. Teraz po prostu zdejmujemy mięso z kości, praktycznie same z siebie odpadają. Zrobione. Teraz, używając dwóch widelców, rozrywamy mięso na włókna. Już włókna wracają do warzyw, a my je mieszamy. Tutaj również ścieramy trochę dobrego parmezanu i ponownie mieszamy.
Główna mielonka jest gotowa. Przechodzimy do ciasta. Do miski wsypujemy mąkę, bierzemy tacę z jajkami i ubijamy w innej misce. Główną rzeczą jest to, żeby wszystkie żółtka byli nienaruszone. A teraz po prostu ręcznie oddzielamy je od białek i przenosimy do mąki. I tak wszystkie 10 żółtek. Aby to wszystko smakowało, solimy. Aby ciasto było bardziej elastyczne, dolewamy oliwę z oliwek. I całość wyrabiamy najpierw szpatułką, a potem rękami. Po wymieszaniu wykładamy ciasto na folię klingową i zawijamy. Pozwalamy mu odpocząć w lodówce przez pół godziny. Gdy minie ten czas, odwracamy go z powrotem. Ponownie ugniatamy i kroimy na dwie części. Wałkiem formujemy ten ował, a nożem ponownie przecinamy je na pół. Teraz potrzebujemy takiej maszyny do wałkowania ciasta. Prowadzimy naszą warstwę ciasta między wałkami i przekręcamy uchwyt. Pierwszy raz pominęliśmy ciasto, teraz zmniejszamy odległość między rolkami i ponownie zwijamy. Za każdym razem wykonując tą czynność, ciasto będzie stawało się coraz cieńsze. Najważniejsze, aby prowadzić ją równomiernie, aby ciasto nie rozrywało się o wałek. Wtedy mamy tak dużą i cienką warstwę. Wszystko powtarzamy z pozostałymi kawałkami ciasta. Teraz ze wszystkich stron musimy spłaszczyć arkusze.
Na kuchence stawiamy patelnię z wodą i do wrzącej wody wysyłamy ciasto. Po 5 minutach wyjmujemy i wykładamy na ręczniki papierowe. Zanurzamy pędzelek w oliwie i maczamy w nim ciasto. Powtarzamy to wszystko z pozostałymi arkuszami. A żeby ułatwić złożenie lasagne, płaty makaronu układamy jeden na drugim, po to je naoliwiliśmy, żeby teraz się nie sklejały. Przechodzimy do sosu bechamel. Masło rozpakowujemy. Odcinamy 30 gramów. Przekładamy do rondelka i stawiamy na kuchence. Musi się roztopić. Po czym dodajemy mąkę jako zagęszczacz. Mieszamy tak, aby masło wchłonęło się w mąkę i wlewamy 600 ml mleka. Natychmiast używamy trzepaczki, aby rozpuścić wszelkie grudki w cieście. Z przypraw gałki muszkwatowej i soli. Pozostaje tylko zagęścić go i beszamel jest gotowy. Więc w końcu złożymy lasagne. Bierzemy nadzienie mięsne, wysyłamy je na dno blachy, rozprowadzając je równomiernie. Następnie układamy płaty ciasta. Polewamy sosem beszamelowym. I tak na przemianie warstwami wypełniamy formę. A na samej górze ścieramy dużą ilość parmezanu. Wpychamy to wszystko do piekarnika. Lasagna piecze się już od 40 minut. To wszystko jest gotowe. Kroimy na porcje i jedną z nich wyjmujemy na talerz. Drobno siekamy świeżą bazylię.
Posypujemy nią naszą lasagne. A listki bazylii dla urody. To lasagne jest dużo ładniejsza od poprzednich, ciekawe jak to smakuje. O tak, to najsmaczniejsza lasagne, jaką kiedykolwiek jadłem. Taki bogaty mięsny smak, żadne mięso mielone nie da ci takiego smaku. A ciasto z jajek jest super pyszne. Jeśli pod tym filmikiem uzyskamy 200k polubień, to zrobię go w minutę, godzinę i dzień. Do widzenia wszystkim.